Julia Kowalska. Do końca, Julia! Do końca, dobra!
Jest złoto!
Słyszeli Państwo, jest złoto.
Jest złoto. Julka wygrała.
Tak oświadczył panu Jamroszczykowi, prezesowi K T K, trener najlepszej zawodniczki w jeździe indywidualnej na czas w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży, Krzysztof Dąbrowski.
Zdecydowanie pierwsza. Pierwsza, pierwsza, która zeszła, zeszła na dół, nie? Poniżej piętnastu. Dobra, trzymaj się, hej.
Panie Krzysztofie, teraz pana ocena tego wspaniałego startu.
No był to, był to ciężki okres przygotowawczy. Yy, Julce w ostatnich tygodniach, jak to mówią po kolarsku, noga nie podawała. Zrobiliśmy wszystko, żeby było dobrze i się udało. Zresztą to nie jest mój jedyny pierwszy wynik, bo chłopacy z mojego wychowan- moi wychowankowie byli wicemistrzami świata, jak Piotrek Kasperkiewicz, Przemek Kasperkiewicz i tak dalej, także Łanowskie, Nawrockie, a tu rośnie pokolenie następne.
Przed Państwem złota medalistka Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w jeździe indywidualnej na czas, Julia Kowalska, K T K Kalisz. Chciałbym, żebyś powiedziała o tym wyścigu, o tej trasie, o swoich marzeniach oraz największych osiągnięciach.
No to jestem zadowolona ze startu, naprawdę. Chciałam wygrać to, złoty medal mieć. Rok temu miałam srebrny medal i chciałam w tym roku pokazać się z jak najlepszej strony. Trasa była trochę wymagająca, nierówna nawierzchnia i ta górka przed półmetkiem. Naprawdę było ciężko, ale starałam się jak mogłam. I co tam jeszcze?
Udało się, co prawda to nie mówi się, że się udało, tylko ciężka praca. Ostatni okres bardzo mocno przepracowałaś, jak powiedział pan trener.
Tak, na każdym treningu pokazywałam siebie jak najwięcej. Trener też dużo pomógł w tym wyniku. Jestem naprawdę zadowolona.
Gratuluję tego sukcesu, tego zwycięstwa i życzę kolejnych.
Dziękuję bardzo.
Julia Kowalska została mistrzynią K T K Kalisz.